Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w trzecim odcinku ze Star Wars Jedi Survive. Nie Fallen Order, zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Nie wiem, czemu chciałem Fallen Order powiedzieć, mimo tego, że wiem, że to była poprzednia część. Co tam skakujesz?
A teraz ja i mój cudowny asystent pokażemy wam, jak to się robi.
Okej. Tędy tam przyszedłem, nie? No, jaka kamera filmowa się zrobiła.
Wiedziałem, że mamy rachunki do wyrównania. Zdradź nam swój kod do terminalu.
Nie mogę! Zabiją mnie!
Może zmienię jego zdanie. Dasz mi dostęp do swojego terminala.
Nie! Nie mogę!
Możesz nam zaufać. Jesteśmy przyjaciółmi. Odblokuj go.
Jesteśmy przyjaciółmi. Mogę wam ufać. Odblokuję terminal.
Jeśli się ruszy, strzelaj.
Z przyjemnością.
Dobra, Bidi. Co my tu mamy? Są wszędzie.
Chyba nie na to liczyliśmy.
Walczymy od lat. Ale nawet ich to nie spowolniło.
Czego się spodziewałeś? Przegraliście. Republika jest martwa.
Zabili ją tacy jak ty!
Myślisz, że planowałem okupację Utapau? Zawarte przeze mnie kompromisy stworzyły przyszłość memu ludowi.
Byłem na Utapau. Wszyscy cię tam przeklinają.
Przynajmniej żyją. Po co walczyć, gdy nie możesz wygrać? Kapitulacja smakuje gorzko na początku, ale z czasem będzie słodsza. Uwolnij mnie. Dogadamy się.
Nie, senatorze.
Gdy twoje dzieci kiedyś to zobaczą, będą wiedzieć, że Jedi wciąż walczą.
Rozczarowująca naiwność.
Hej! Bliźniaki chyba znowu są głodne. Może zacznijmy się zbierać, zanim powtórzy się incydent z Karidy, co?
A co z nim?
Idzie z nami.
Dobra, zabierzmy jedzenie na wynos.
Okej, czy coś tu jeszcze jest? Co już zrobiłem?
No dobrze, od którego z narzędzi negocjacyjnych by tu zacząć? A więc twierdzisz, że mam ostry język. To tutaj jest z kolei tępe. No cóż, musi wystarczyć.
Ma pan szczęście, senatorze. Czeka pana randka z Saw Gerrerą.
Zabije mnie!
O, no nie wiem. To zależy od tego, czy będzie pan współpracować. Umiejętność współpracy to ważna rzecz u senatorów, prawda?
Patisa! Patisa! Kulka!
Mamy co trzeba?
Tak. Ciekawe, co teraz nagra nam So.
Najpierw musimy dostarczyć te dane.
Ci senatorzy żyją jak pączki w maśle. Mogę zabrać jego jacht?
To jest dla ciebie zbyt powolne.
Będzie statek na weekendy, na rodzinne wycieczki. Dobra, zero z tobą zabawy.
Mamy jakiś plan co do senatora?
Wciąż nad tym myślę.
Zawsze możemy poprosić, żeby Kub i Liz sprawdzili, czy senator potrafi latać.
Puść mnie, albo twoi przyjaciele ucierpią.
Jeszcze mi grozi, pajac.
Zapłacisz za to, Kalu Kestisie. Znajdą cię prędzej czy później, Jedi.
Mogę zajrzeć do terminala Sajiana? Może senator ma tam coś, co moglibyśmy użyć.
Masz na myśli haki, które potem możesz sprzedać za nieco kredytów?
Można walczyć w szczytnym celu i przy okazji swoje zarobić, Kal. Taka jest wojna.
Może następnym razem.
Dobra, ale stawiasz nam obiad. Bliźniaki są bardzo głodne. Nigdy nie byłam na statku senatora. Jeden kiedyś wysadziłam. To były czasy.
Zmieniam zdanie. Zawsze atakujmy Imperium.
Ta. Miło jest zmieniać świat.
Nie, są bogaci. Obrzydliwie. Hatowie to przy nich porządni obywatele. Dam głowę, że senator napchał sobie tyle kredytów do...
Co ci tyle zajęło, podczas gdy ty goniłaś za cieniami, ja kur...
Zostałeś przyłapany na ukrywaniu zdrajcy! Kestis! Otworzyć ogień!
Rozproszyć się! Za osłonę!
Tankwarik! Inkwizytorka! Uważaj!
Hej, Kaps, dzięki za...
Kal, musimy lecieć! Kal, wracaj! Kal, dokąd to? Wracaj tu, Kal!
No i w pizdu i wylądował. Ty mordo, a możesz... Nie mogę się ruszyć. O, teraz się ruszył w końcu.
A to jakiś żart? Muszę się dostać do modliszki. Kaps. Bliźniaki. Nie ma czasu na żal. Ruszajmy.
Dobrze, że sobie pootwierałem tyle tych...
Polują na nas mały. Musimy być o krok przed nimi.
Okej. <clears throat> Umiejętności nie mam, ale odpoczynek się przyda. Bo przez tą ścianę, co się na niej zablokowałem, straciłem trochę HP. Dobra. Tam mogę iść, tu mogę wskoczyć. Dobra, wracamy. Gdzie my jesteśmy? Tutaj wskakiwaliśmy, okej. Pierwszy craszyk gry za nami po godzinie i 20 minutach gry.
Zadano obrażenia. Niewystarczająca siła. Błąd skaneru.
Co tu mamy?
Zbiornik na stym. Przyda się.
Okej, trzeci ten. Trzeci hapek dodatkowy. Co prawda myślę, że na poziomie, na którym my gramy, nie będzie to bardzo przydatne. Ale jak dają, to weźmiemy, nie? A, tylko moment, bo w momencie, w którym ja tutaj jakby poszedłem,
Zatrzymaj się.
w sensie tu pójdę teraz, odpocznę, to mi się zapisze gra w tym momencie. Więc ten, a ten gość się pewnie zrespi tam.
Możemy ruszać?
Ta, on się zrespił, dobra. Ale z tym już nie dostanę, ale mogę go jeszcze raz jebnąć.
Pożałujesz tego.
Ja pierdolę, jak to można expić łatwo level. Kumacie, nie? Idziesz tu, gość się respi, walisz go znowu na sukę. <laughs> Zapamiętać, w momencie, w którym dostają hita, wybuchają.
Droga jest zablokowana.
O, kurwa, to nawet bez twojego skana wiem o tym.
Chodź, wrócimy tu później. Nie dzisiaj.
Co to? Esencja mocy. Okej. Maksymalną moc zwiększono. Spoko. Trochę tu ciemno, ale ja i tak sobie potem rozjaśnię.
Przygotować się.
Wam rozjaśniłem troszeczkę jeszcze w OBS-ie.
Walcz dla mnie.
Trochę w sumie twoja.
Wątpię, by Cere się spodziewała, że tak tego użyję. Pełno szturmowców.
Ctrl plus Z. No.
Musimy uważać, mały.
Dobra, jak użyję tego, to pojadę tam. A czy tutaj coś jest do zebrania?
Nie mogę się doczekać tego Jedi. Moja pierwsza ofiara. Walczyłeś kiedyś z Jedi? Nie uciekniesz przede mną!
Nara.
Broń mnie.
A ty już nie jesteś po mojej stronie?
Okej. <laughs> Jak mu wyjebałem. Dobra, tu nic więcej nie ma. Otwieraj BD. Okej, bo tam jest miejsce mocy. Bo nie mam bladego pojęcia, jak się tam dostać. Ciekawe, tam jest jeszcze jakieś przejście. No ale ewidentnie na razie się tam nigdzie nie dostanę. Przyszliśmy w ogóle stamtąd i tam było też parę miejsc pozamykanych. Jak mogę poziom zmienić? Bo ani strzałkami góra, dół nic mi to nie daje. Ruch, obrót, przybliżenie, wyśrodkowanie. Co to jest kurwa strzałka? Nie za bardzo to działa, tak szczerze mówiąc, wiecie?
Mam dość tego miejsca.
Okej. Kurwa, ile to nasrało.
Stój.
Umiejki.
Dobra, se w to będziemy szli na razie. Są jeszcze trzy te niedostępne pewnie, bo tam jest na 100% jeszcze jakiś pistolecik, nie? Dostępny.
Ruszamy.
W przyszłości. No i lipa.
Chcą mnie, to mnie mają.
O!
Żyją.
Kal!
Dobrze cię widzieć.
Chcesz się przejechać? Pośpieszyłem się.
Ja załatwię inkwizytorkę, a wy utrzymajcie kanonierkę z daleka.
Jasne.
Musimy ją wykończyć.
Musiała się przy nas rozbić, nie? Myśmy jej w poprzedniej części nie pokonali tak totalnie.
Zmiażdżę cię raz na zawsze.
Ale oskryptowane.
Imponujące!
W ogóle kto kurwa wymyślił unik pod tabulatorem?
Ale w głębi duszy cierpisz, Kestis. Wyczuwam to! Masz poczucie winy za wszystkich głupców, których poprowadziłeś na śmierć. Przez to jesteś tak przewidywalny. Czuję to. Zawiodłeś przyjaciół i siebie też. Potnę cię na kawałki. Za wolno.
Uzyskano postawę podwójną. Cal może teraz używać postawy podwójnej podczas walki. Pozwala ona na szybkie uderzenia i korzystanie z parowania mocą, które może ulepszyć, ale zmniejsza łączną wytrzymałość.
Nowa zabawka! O, tyle złości! Na co czekasz? Szczurem jesteś i nim pozostaniesz.
Trzymaj, gdy walczysz w podstawie, aby automatycznie odbić wszystkie ataki, w tym pociski wymagają mocy. Serio, kurwa?
Nie podoba ci się to?
No, kurwa, unik w chuj.
Teraz ja odrąbię ci kończyny. Jedną po drugiej. Gotowy?
Aha, ja musiałem to zrobić.
Masana! Byłaś rycerzem Jedi, zanim zdradziłaś zakon. Nazywałaś się Masana Tide.
Czas cię wyzwolić. Tak. Nic mi nie jest.
Ujebał jej głowę. Aha. I tak czy siak możemy tylko mieć dwie. Dobra, kumam. Tu jeszcze jest do zrobienia, nie? Musimy się przycisnąć. Okej. Umiejętności. A ile potrzebuję? A, 2 punkty. Okej, dobra. Dobra. Walnijmy sobie odpoczynek. Wyjdziemy z tego i zakończymy sobie odcinek w tym miejscu. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Będziemy kontynuować w następnym odcineczku. A na teraz to tyle. Wbijaj do linku w opisie. Miłego popołudnia. Cześć.